Ej, pokaż, chodź, bo to musimy to nagrać. Jest dobre, patrz.
Ale...
Waga firmy Delfin. Weź na to to. Kilogramy są, żeby nie były jakieś tam te incze czy HWDP-sy. No, dobra. Bierzemy wiadro C40 Ceresitu wypchane nieznaną substancją. Bierzemy wagę, że niby delfin, no.
No to...
No złapało ci 11 deko, nie umiesz wagi założyć, no. To się wytnie, poczekaj. Staruj to.
Gdzie to unit?
Nie wiem, unit to jednostki, to co innego. Tym kliknij, no.
Jest.
No. No. 65 deko, no kilo, no to tak, no. 65 deko, dawaj.
A teraz bierzemy wagę karpiową.
I teraz <laughs> karpiowo.
Bo to też jest waga karpiowa przecież, tylko to jest taka handy 50.
Handy, no, że przystojna, no.
Albo do rączki.
Dobra. <laughs> Tak, no może być. I pokaż, może ty masz te jakieś jednostki, patrz.
Mamy. Mikado, karpiowa waga.
Skąd wiesz?
No bo Mikado karpiowe rzeczy robi. Jednostki. Zmienia się japońskie.
No. No.
0 tu są kilogramy.
No to te nas interesują, no.
Tarujemy.
No.
Tarę pisze 0, 0.
Tak, jest. No.
Ważymy. Dokonujemy wagi.
Kilo 30. No i teraz, <laughs> gdzie jest błąd w Matrixie?
Im dalej od ziemi powinno być cięższe, czy nie?
Czy lżejsze?
Lżejsze chyba, bo nie wiem.
Czy cięższe? Też nie wiem.
Bliżej kosmosu to lżejsze.
Jesteś gruby, to jesteś cięższy. Jesteś chudy, to jesteś lżejszy. No i tyle.
No dobra, trzeba znaleźć równa.
No i co teraz? No i co teraz zrobimy?
Wiemy ile co waży. Ile ty... Nie, ciebie nie zważymy. Kurde, no co tu by zważyć?
Musimy jechać do spożywczego.
Nie masz paczki kukurydzy? Całej?
Nie mam.
Nie masz, kurwa.
Mam koło od Multivana w samochodzie. Co ja jeszcze mogę mieć?
Kurwa, co tu?
Ja mam ciężkie. Mam ciężarek ten, 170 gram.
No!
Ale ci to mogą wszyscy oszukiwać.
No dobra, ale to sprawdzimy.
To jest <laughs> moja skrzynka karpiowa.
Jest. Jest ciężarek. No już.
<clears throat> Bo lubię.
Jest ciężarek.
170 gram. Łobity przyszedł. No dobra, chodź.
170 gram.
No. Ty to. No gdzież te wagi? No dawaj, to najpierw robimy test na twojej.
Stare, gdzie to jest? Stare, 0.
A może to nie jest karp, dlatego szukuję.
Kurwa.
No to załóż za to, patrz.
Teraz się okaże, że 300 gram. Pokaż.
175, kolego.
<laughs> O kurczę, dobra, zakładaj tą moją.
<laughs> Nawet na plusie, bo to by doliczył farbę.
Chodź, zakładaj tą moją.
Farbę by doliczył, to akurat to 5 gram. To jest waga karpiowa, musi być zawsze niezwykle dokładna. Tak mi mówił mój kolega karpiarz ze Skarżyska na Miąkocie.
Tak?
Dużo karpi złowił.
Co ty gadasz? Też tak załóż. Specjalnie, żeby się testu nie dało robić, myślisz?
<laughs> O kurwa.
No, nie odpuścimy temu tak. Nie, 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 nie wyrażam zgody.
Nie. Ja się nie znam, Krzysiek.
Musisz coś wykombinować.
Ja wierzę.
A zrób to, wsadź to za to i kołyskę taką zrób.
O, i kołyskę, no.
Tylko poczekaj.
O, dobrze.
A trzeba to starować.
Kołyska.
Bo to już dużo waży, poczekaj.
Czekaj, jest teraz.
Tara jest.
Jest.
No i wisz to w tę kołyszkę. Ja to muszę, tu masz parchate ręce, daj ja trzymam.
O. Cześć. <laughs>
Weź ten ciężarek.
Słaba ta waga. <laughs> Krzysiek, zostaw dla dzieci, Marcelemu dasz, nie wyrzucaj. <laughs> Może się naprawić, Marcelemu dasz. Marcelemu dasz. <laughs> Zobacz, tu jest parasolka ładna. Zostaw. Ja dla dzieci wezmę. Szkoda, będą się bawić.
Tylko dzieci to powinien uczyć człowieku matematyki, a nie, że bierze kilo i mówi, że to jest pół, no.
One będą sobie lalki ważyć.
Dubaj. Jak se do takich waży, co świnie są, za nogi je będą łapać, no.
Psa zważą.
No jak psa zważą, chcesz, żeby ci go ten hak nadziały? Naprawdę?
No, nie wyrzucę.
Tymczasem to już koniec tego odcinka chłopaków z Dubaju.
Ja lubię takie rzeczy. Wagi Delfin. <laughs> To koniec wagi Delfin. Kurwa, dobrze, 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 że karpia nie ważyli.
Koniec wagi delfin ogłoszony. <laughs> Ty, bo my złowili 20 z tego zalewu naszego, nie?
No.
Mierzymy, a tu dycha. Proszę, my tu mamy wszystko. Mamy tu kryska, mamy tu fontannę.
Ogólnie nie polecamy. <laughs> Waga delfin, handy <laughs> nie polecamy.
Szmaciarska opinia wyrażona.